Poprzez lasy i bory, poprzez puszcze i knieje, aż z dalekiej północy mroźny wiatr tutaj wieje. Pada śnieg, biały śnieg, puchem ziemię tuli, płynie echem piosenka luli, luli, luli. Cóż to za dziewczęta i dokąd one idą? Pójdę ja za nimi, może im się przydam.
Babciu, dziadku, witajcie!
Wchodźcie, wchodźcie, bo zmarzniecie.
Janie, ano przynieś kukłę.
To nasza Marzanka. Zaraz ją ustroimy. Babciu, babciu, daj proszę jakąś starą sukienkę.
A chustę na głowę masz?
Marzanka rosła, a że urosła, jak sosna, jak sosna, nasza Marzaneczka, jako kwiat, jako kwiat, dziwuje się, dziwuje cały świat, cały świat. Marzanka rosła, a że urosła, jak sosna, jak sosna. Nasza Marzaneczka, jako kwiat, jako kwiat, dziwuje się, dziwuje cały świat, cały świat. Marzanka rosła,
A że urosła jak sosna, jak sosna. Marzaneczka, jak się zowie, śliczna panna. A kogóż to jeszcze niesie w nasze skromne progi?
Dzień dobry, nazywam się Pyza. Wędruję po polskich dróżkach, ale dzisiaj bardzo zmarzłam. Zima dokucza, wiosny nie widać. Smutno i brr zimno.
Wejdź proszę, dziecino, u nas tu się ogrzejesz.
A i starszym dziewczętom pomożesz ustroić marzankę. Uczmy się pieśni, bo wstyd będzie. Panieneczka Marzaneczka, czesze złoty włos. Śpiewną wioską brzmią usteczka, nuci sobie w głos. Panieneczka Marzaneczka, czesze złoty włos. Śpiewną wioską brzmią usteczka, nuci sobie w głos. Wielkie utrapienie z tą zimą, jadła już nam brakuje, choroby nie mają litości i dla ludzi, i dla zwierząt.
Pamiętajcie, dziateczki, nasi przodkowie chcieli pomóc wiośnie w pognębieniu srogiej zimy. Dlatego robili ze słomy kukłę i wrzucali ją do rzeki albo strumienia. Gdy w pobliżu nie było żadnego dużego zbiornika wodnego, marzankę topiono w byle kałuży.
Nie martwcie się, babciu i dziadku, poniesiemy marzankę w uroczystym orszaku.
Od domu do domu, od obejścia do obejścia, aby zabrała całe zło i nieszczęścia.
Słomiany chochole, twój czas już minął.
Oświadczam w imieniu moich kolegów, że dość już mamy mrozów i śniegu.
To wy jeszcze nie skończyliście z tym czopieradłem? Jak się nie pospieszycie, to zima zostanie na zawsze.
Idźmy! Już idźmy! Ze wszystkich domów zabierzmy niedolę. Kłania się Marzanka pani Teresce, chociaż jest ze słomy zbierze nieszczęścia.
Lato roś pięknie roś marzance na żałość, a nam na radość. Lato roś pięknie roś marzance na żałość, a nam na radość.
Nie dotykaj, bo ci ręka uschnie.
A no i nie oglądaj się, aby nie narazić się na śmiertelną chorobę.
Patrzajcie!
Hurra! Hurra!
Wiosna idzie!
Wiosna idzie! Bocian dziobem kle, kle, kle. Nasza zima już w piekle, a piosenka na płocie, w zieloniutkiej kapocie. Wynieśliśmy, wynieśli Marzaneczkę ze wsi. Przynieśliśmy, przynieśli zielony gaj do wsi. Nasz gaik zielony, pięknie przystrojony. Nasz gaik zielony, pięknie przystrojony. Nasz gaik zielony, pięknie przystrojony. Nasz gaik zielony, pięknie przystrojony.
Pięknie przystrojony nasz gaiczek, maiczek. Będą się mienić w słońcu kolorowe wstążeczki. A na tym maiczku jedwabne sznureczki, co je zawiązały podlaskie dzieweczki.
Nasz gaik zielony, pięknie przystrojony. Nasz gaik zielony, pięknie przystrojony.
Chodźmy od chaty do chaty.
Nieśmy dobrą nowinę, wiosna tuż, tuż.
Do tego domu wstępujemy, zdrowia, szczęścia winszujemy.
Na wasze piękne życzenia oto te przysmaki.
Kiełbasy,
Jajka i obłażanka.
A i grosza żałować nie będziemy.
Zielony, pięknie przystrojony, nasz gaik zielony, pięknie przystrojony, nasz gaik zielony, pięknie przystrojony, nasz gaik zielony, pięknie przystrojony.
Dziękuję wam, dziękuję, żeście tacy mili, przyjęliście mnie do domu i dobrze nakarmili. Piękne zwyczaje macie i o wiosnę dobrze dbacie. Daj wam Boże deszczu dla ziemi żyznej, a daj Boże i pogody na dorodne plony.